Siemano, z tej strony Kazior, a to jest następny odcinek Aut. Chwila, poprawię mikro, bo pewnie będzie źle mnie słychać. E, więc po prostu lepiej będę mówił trochę głośniej. E, trochę przyciszę grę, ponieważ jest beznadziejnie podgłośniona. E, dobra, jedziemy sobie. E, tak, e, mieliśmy zrobić to, więc robimy to.
Guido, jak możesz pozwalać oponom spadać, co? Dlaczego na mnie krzyczysz? Jakim prawem?
Luigi, halo!
A, witaj, mój amigo.
W mieście jest kilku gości, którzy chcą się ze mną ścigać, no i potrzebuję nowych opon.
Dla ciebie białe opony, si?
Nie, Luigi, takie nie wystarczą. Chyba potrzebuję czegoś troszkę lepszego.
McQueen, rusz tu swoje cztery litery! Zrobię z ciebie naleśnik! Przed nami się nie schowasz!
Ho, ho, ho! Ja mam opony dla ciebie, Guido.
Jasne, masz opony, ale czy masz wystarczająco dużo odwagi?
Zaraz się przekonasz.
Zaczynajmy!
Wkurwiają mnie moje głośniki. Niby nie podgłośnione, ale kurde, ściszają się jak pojebane. Ech, wyścigi Monster Trucków. Tak. Na pewno Zygzak jest tutaj zagubiony. O co chodzi w ogóle, spytacie? Sam kurwa nie wiem, ale cóż. Robię ten wyścig, bo co prawda nie jest obowiązkowy, no ale... No ale skoro jest i ma dwanaście okrążeń. Kurwa, co jest z tymi głośnikami? Czekajcie. O Jezu. Przyciszę sobie głos, żeby w ogóle nie słyszeć prawie tego. Może wy jakimś cudem to słyszycie, ja nie. Bo jedyne co tutaj słychać to kurwa nitro. To jest jedna rzecz, którą słychać. No i muzykę, która jest strasznie taka monster truckowa, czyli taki Taka dłu... Kurwa, nie da się tego wyrazić. Sama gitara po prostu, no. I nie lubię takich, takiej muzyki. Szczerze mówiąc. W ogóle dziwna jest ta mapka, ponieważ wybieramy sobie sami, jak chcemy jechać, czy w prawo, czy w lewo. Możemy ciągle robić jedne kółka. Jedno kółko ciągle robić i nam zalicza. To jest kurwa dziwne. Strasznie dziwne. Dzisiaj w nocy chcę już skończyć tą grę. Czy wam porobię odcinki oczywiście i będę nimi spamować. A ja to nagram już na jednym odcinku, potem to po, pooddzielam. Oczywiście będę się żegnał i witał i tak dalej. Ponieważ chcę to zrobić tak jakby dla niepoznaki. Chociaż co to za niepoznaka, skoro wy już wiecie. Ale no cóż. Wow. Już mam nagrane w tej chwili dwa odcinki z drugiej i zrenderowane z drugiej części tej gry, zło, y, Mistrzostwa Złomka, która jest troszeczkę gorszą pod stosunkiem sterowania, jak i u mnie F P S-ów i wow, coś stało. I ogólnie dubbingowo jest gorsza, ale według mnie też będzie bardzo fajnym let's playem i... O ty gnoju, ty mnie wyścignąłeś? Nie ma takiego bicia, ty. Kurwa, co sobie myślisz? I myślę, że wam się też spodoba. Jak i ta następna część tej gry się wam spodoba. Według mnie lepsza gra, która jest jedynka czy dwójka, to na pewno jedynka. Mi najbardziej jedynka do gustu przypadła i tak zostanie forever. Naprawdę, dla mnie jedynka jest świetna. Nie powiem, że dwójka jest jakaś dupna czy coś, bo nie, ale czasami potrafi irytowa-, irytować, tak, irytować, a jedynka jakoś nie widziałem, żeby coś takiego się jej zdarzyło. Przynajmniej w moim przypadku. O, no kurwa, na ostatnim okrążeniu żem zjebał. Jeszcze cię dogonię, ty debilu.
No nie wierzę, drugi! Ja pierdolę, ty. Kurwa. Hrabia Łopatka, jebany szmaciarz. No, dobra, jebać to. Drugi tam.
<laughs> To było przezabawne!
Co powiedziałeś, nędzny gracie?
Zygzak, na litość boską, no wyścig się skończył. Możesz przestać się drzeć.
A, tak, racja, racja, przepraszam.
Kurwa. Ja nie słyszę ni chuja dubbingu. Wy tym pewnie tym bardziej. Chwila. Co się kurwa tu dzieje? Hmm. Nie, może w tej misji tak po prostu, bo... Dobra. To by było na tyle. Dzięki, cześć, na razie, pa, pa.